Hej, hej! Witam was na naszym kanale, no to gramy!
No to gramy! Cześć, cześć, cześć!
A dzisiaj jesteśmy takim szarkiem, rekinkiem.
Rekinkie. Rekiny są bardzo straszne, ale nam są dzisiaj niestraszne i mamy nadzieję, że oby nam właśnie przyniósł szczęście, ale wy też możecie nam przynieść szczęście.
Rar. Oby nam przyniósł szczęście.
Co wystarczy zrobić, Monika?
Kliknąć łapencję w górę oraz subskrypcję, żeby ten czerwony znaczek zamienił się w szary.
Oczywiście, oczywiście. Szary, tak jest. Dobra, jest losowanko mapy i mamy nadzieję, że dzisiaj rekin pokona wszystkich i dojdzie pierwszy do mety w każdej mapie.
Tak.
Ostatnio nam się coś, Monika, nie wiedzie w tych grach tutaj na Stumble Guys.
Tak, dobra.
Rzadko kiedy wygrywamy, więc dzisiaj mam nadzieję, że po prostu jest, jesteś w znakomitej formie, że nasz rekin jest w wspaniałej formie i wygra.
No i leci jako trzeci akurat teraz.
No leci, leci. Na razie jest dobrze, na razie jest nawet świetnie. Wchodzimy na te bloczki ruszające się i musimy teraz uważać na to wahadełko, bo ono często wyrzuca ludzi za grę. No dobra, jeszcze tutaj nic nie jest powiedziane. Wszystko przed nami. O, dobrze, tutaj widziałem, że chyba pomyślałaś właśnie, żeby w tą stronę skoczyć, tak?
Dobra, jest. W tą, tak, mhm, tutaj trzeba na maksa.
Dobra. No i na środeczek i tutaj znowu na środeczek skaczemy.
Okej.
Świetnie, tutaj zaraz, no musimy teraz to wyregulować, żeby jakoś można było wskoczyć.
I tutaj musimy to tak jakby tak wiecie.
Dobra, idź tam na górę i próbuj. No widzisz, i znowu się nie udało.
O nie, no ja z tym gościem.
Naprawdę to jest ciężkie.
Ej, gościu, weź to tak wypośrodkuj, dobra?
O, widzisz, komuś po prostu pomagasz w tym momencie, tak? I aj!
Tak, bo tutaj to jest...
Dobra, no dobra, ale uda się, uda się, uda się.
Aż on już mi nie pomoże. Mm, nie lubię was. Mm.
Dobra, jesteśmy.
Okej, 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 losujemy.
Okej, okej. Czy nasz rekin przejdzie kolejną mapkę, Monika? To się zaraz okaże. Jaka to mapa? To jest mapa butelkowa.
Butelki.
Tutaj odkrywamy kolejne ślady, którędy możemy przejść, kolejne bloczki.
Dobra, ja czekam. Co wy myślicie?
Poczekaj, pewnie, że tak, zobacz. Możesz iść z tyłu, po prostu obserwować, co się dzieje i...
Co to tam? No, dobra, mogę to, okej.
No właśnie, tutaj trzeba być odważnym, żeby wejść, no bo kto wejdzie na czerwone, ten niestety od razu spada, chociaż raz nam się udało w taki sposób, że weszłaś na to czerwone i jakoś się odbiłaś i tak, tu się coś takiego da zrobić, ale to pewnie nie jest proste.
Dobra, jest, okej. Jest. Tak, pamiętam to. Mhm. Dobra, nie, odkryłam.
Dobra, odpadłaś, dobra, idź teraz na to zielone szybciutko, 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 bo oni już idą do, do mety, już tam chyba ktoś jeden poleciał szybcio, szybko, szybko, dobra, ale chyba się uda nam, uda nam się.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O nie, szybciej, oni już odkryli. O nie, dobra. Dobra, jeszcze zdążę, jeszcze zdążę, tak, bo to już jeszcze nie jest, nie ma osiem osób.
Dobra, dobra, nie było tak źle.
Dobra, juhu!
No dobra, Monika, losujemy ostatnią mapkę, tak?
Tak.
Runda finałowa i teraz tylko jeden zwycięża. Oby to był rekin. Jest to mapka farbiarska.
Nie.
Tutaj, tu jest ślisko.
Nie lubię takich właśnie takich dużych parkurowych mapek na sam koniec, bo...
No, na sam koniec. Dobra, dobra, tu jest ślisko, trzeba uważać. Musisz bardzo uważać, Monika, i być ostrożna, żeby tutaj właśnie nas te wałki nie zmiotły z tego. Dobra, wchodzimy na mieszalnik. Mieszalnik już się kręci. Teraz na drugi. Szybko, szybko. Nie, nie jest, nie jest źle, jest nawet bardzo dobrze. Jesteśmy w czołówce. O, tutaj mi się wydaje, że ktoś odpadnie, bo tu jest ślisko. Pięknie, Monika, bardzo dobrze lawirujesz i hop do przodu. No, dobrze, dobrze. Tutaj na ten...
Mieszalnik. Oj, troszeczkę się przewróciłaś, ale nie wypadłaś z gry. Dobra, na następne skrzydełko. Wow, ludzie sobie bardzo dobrze dzisiaj radzę, radzą, widzę, w tą grę. I na jedno ciasteczko, na drugie. Prawie się udało. No dobra, dawaj, dawaj.
Nie, ten już biegnie, biegnie już.
Jest już, chyba jest pierwszy, ale on nie wchodzi. Nie, zobaczył, że zobaczył, że my biegniemy i niestety on wygrał, a my odpadliśmy, ale o mały włos.
No niestety nie udało nam się w tamtej rundzie, ale, ale i tak nam dobrze poszło, no bo doszliśmy, byliśmy jako drudzy tak jakby.
No nieźle poszło. No właśnie, właśnie, właśnie.
Także no, nie można mówić, że jesteśmy nubami.
Było, byliśmy bardzo blisko, że było źle. Tak, po prostu to potraktujmy to jako rozgrzewkę i teraz Baby Shark, tu, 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 tak?
<laughs> Tak.
Jaką znacie piosenkę o rekinie?
Baby shark tu tu turu.
Baby Shark, tu, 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 baby Shark, tu, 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 tu.
<laughs> No.
No dobra, dobra, trochę świrujemy sobie. Na pewno w komentarzach zaraz będziecie pisać, że pięknie śpiewamy. Bo oczywiście, że pięknie śpiewamy, ale jak pięknie też gramy. Zobaczcie, jesteśmy tutaj na pierwszym miejscu w tym momencie. Odbijamy się od trampolinki, mnóstwo ludzi skacze.
Hoppa.
Tutaj tylko wystarczy dobrze się wśliznąć i jesteśmy dalej. O, tu przeczekałaś, bardzo dobrze to zrobiłaś, świetnie. Właśnie tutaj w tym Stumble Guys często trzeba coś przeczekać, często trzeba zauważyć, o co, a teraz właśnie tego nie zrobiłaś, zauważyć, jak to wszystko działa i wtedy można po prostu iść dalej, żeby tylko czasem po prostu niezbyt szybko, bo, bo może nas po prostu zmieść, ale teraz świetnie to zrobiłaś, jesteś trzecia, przechodzimy do następnej rundy.
Woo! Wow. Tak. Super aż. Gdzie on jest? Gdzie go wymiotło?
No, ja się sam chyba zastanawiam. Baby shark, tu, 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 baby shark, tu, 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 baby shark, tu, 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 shark.
Baby shark, tu, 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 baby shark.
Mommy shark, tu, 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 mommy shark, tu, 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 mommy shark, tu, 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 tu.
Mommy shark, mommy shark, shark, tu, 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 mommy shark.
I zrobiliśmy sobie taką malutką przerwę na śpiewanko, a teraz mapka kolejna, kolejna mapka.
Już.
Trzeba być tutaj pierwszym w tej mapie.
Lubię tą mapę.
Dobra.
Serio? Nie, to jeszcze nie pierwszy.
To znaczy nie, no jeszcze to nie jest finałowa, no tak, tak, ale no najlepiej po prawej stronie.
Zawsze wszyscy idą tutaj po prawej stronie.
Ruch prawostronny, więc wszyscy po prawej stronie. Monika, tobie świetnie tutaj zawsze szło na tej mapce, więc liczę na to, że i teraz zajmiesz jakieś dobre miejsce, a przynajmniej po prostu się zakwalifikujesz do rundy finałowej. A w rundzie finałowej może być już naprawdę wszystko. No świetnie ci to idzie, uważaj teraz na te wahadełka, one mogą zbić nas tutaj właśnie na bok i tak zrobiło, tak, ale jeszcze mamy szansę, nie popatrzyłaś, to trzeba popatrzeć, jak to wahadełko chodzi.
I właśnie nas tutaj zbiło. No ej, no. Właśnie patrz, ale tak jakaś ta kamera mi.
Dobra, uważaj. No i dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Um, Tutaj właśnie slalomikiem między tymi wahadełkami.
O nie.
No nie wiem, nie wiem, czy się zakwalifikujemy, bo już jesteśmy, o jakoś tak kiepsko, no ale odpadamy, niestety, słuchajcie, nie doszliśmy do rundy finałowej, a tak liczyłem na to.
Nie. Mhm. Ja też.
Rekinie, proszę cię. Gramy od nowa, tak?
Lubię tą mapkę. O, lubię ten poślizg na samym początku.
Jest. No to proszę bardzo, ślizgamy się i lecimy do mety.
Ui!
Jak najszybciej, jak najszybciej, Monika.
Wow, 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 wow.
Wywaliło mnie, ale dobra. Ale idę, idę sobie tędy, gdzie jest taki spokój.
Jejku, jak on strasznie tutaj mm, dostał po grzbiecie ten nasz rekin. Dobra, tutaj mamy do skakania różne takie... Jejku, nie, ale on naprawdę bardzo dziwnie się zachowuje, jak dostanie takiego strzała.
Wow. No. Czekamy, aż tutaj przyjedzie do nas ten...
Mhm, tak, i tutaj wskoczymy sobie. Dobra, wskakujemy w tą ruchomą, na tą ruchomą platformę.
O nie, dobra, jesteśmy ostatnią osobą. Ten gościu już nie zdąży za nami.
Ostatnią osobą. Jejku, ale fart. Czasem tak łatwo się wchodzi do następnej rundy, a czasem jest bardzo trudno.
Tak, tak jak dzisiaj na przykład.
Losujemy mapkę następną.
Uff.
No weszliśmy jako ostatni tutaj, więc wszyscy zawodnicy są teoretycznie lepsi od nas, prawda?
Dobrze, tak.
I są dobrzy, no dobra.
No tak.
Ale to się wszystko może zmienić oczywiście w drugiej rundzie, wszystko się może zmienić.
Czy już tutaj teraz ile osób? Osiem się wybiera, dobra.
Osiem osób, tak, osiem osób.
Okej, znowu ta mapa, nie lubię jej na maksa.
Nie lubisz tej mapki.
Nie, nie lubię.
Ja ci tutaj właśnie, tak jak, jeżeli mogę ci podpowiedzieć, to przechodź to tak środkiem, próbuj to środkiem.
Tak, no ale na przykład tak jak...
No nie zawsze, to tutaj się nie da, ale jeżeli się da, to próbuj po prostu być na środku. I po prostu wtedy zobaczysz, czy to się podnosi w jedno, czy... Oj, bardzo słabo.
Nie, no nie mogę, po prostu...
Dobra, próbuj, próbuj, Monika, bo jeszcze to...
W ogóle mi nie idzie teraz ten Stumble Guys. Kiedyś tak po prostu taka byłam dobra, dobra, o tu muszę to... Ej, no ale gościu, pomóż mi, no!
Mm, ale już... No i dobra, i teraz dopiero można wskakiwać na następną platformę, ale nie udało nam się, no...
Pomóż mi, gościu. No gościu!
Rekinku, rekinku, czemu tak słabo ci dzisiaj idzie? No nic, próbujemy, no może jeszcze nam się uda, chociaż już chyba tam wiele osób jest blisko mety albo już na mecie, no ale my próbujemy dalej.
O, ej. Wątpię. No. Tak mi słabo idzie, nie wiem, co się ze mną stało.
No nie zawsze będzie dobrze szło, po prostu może masz taki gorszy dzień dzisiaj w tej grze. Wow, ale tutaj się...
Właśnie, ale to nie tylko dzień, ostatni raz. Też jak sobie obejrzycie nasze ostatnie filmiki ze Stumble Guys, to też mi słabo szło.
No słabo coś ci szło, no nie wiem, nie wiem.
O, już pewnie ostatnie osoby tutaj wychodzą.
Ostatnie osoby już wchodzą chyba, tak? Czy może jeszcze nie? Może jeszcze nam się uda? Czy ten tutaj czeka i taki jest zadowolony, że nie, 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 nie.
Nie.
Odpadniemy?
Ostatni, no ej.
O nie, on czekał, ale widziałaś, czekał specjalnie na nas i chciał, chciał się tak zaśmiać z nas tylko, że nie fajne, nie fajne.
Tak, taki chciał, taki, taki, no niefajny gościu, nie lubimy go. <laughs> Dobra, ale w ogóle ten shark ma takie białe zęby, co nie?
No, chyba sobie myję codziennie te zęby, do dentysty codziennie wizyty, tak, i myję, szczotkuje te zęby, a wy jak?
I chodzi do dentysty.
Myjecie zęby codziennie?
Tak.
No, bo trzeba, trzeba dbać o swoje ząbki.
Tak. Właśnie najbardziej dentysta mi się kojarzy z sharkiem, z rekinem.
Tak?
No, takiegoś nie wiem.
No bo, no bo rekin ma takie wielkie te zęby, takie widoczne, dlatego może dlatego tak.
No, właśnie nie wiem dlaczego. Takiegoś ma.
Dobra, gramy od nowa, Monika, tak?
Tak.
Mamy nadzieję, że tym razem się uda temu rekinowi z tymi białymi e, ząbkami.
Już trzeci raz.
Dobra, jedziemy, jedziemy tutaj na te wyskocznie, na te trampolinki.
Wyskocznie.
Wyskocznie, trampolinki, dobra. I tutaj teraz wślizgiem i tutaj, no właśnie, możesz boczkiem, dobra.
Ja pójdę sobie tędy.
I teraz po, uważaj teraz, tak, i wślizg i dobra, przechodzimy dalej.
Dobra.
No świetnie, tutaj nawet nieźle idzie, bo jesteśmy pierwsi.
Ej, ano?
Dobra, spokojnie, pięknie, no nie, no tutaj, no
Ej, dobra. Ja w ogóle dwie inne osoby. Ostatnio, kurde, w ogóle nie przyszłam, a teraz jestem pierwsza.
rewelacyjnie. No tak.
No ja nie wiem, nie wiem, normalnie.
Jakbyś była całkiem inną osobą, rzeczywiście, dobrze mówisz. No Monika, ja jestem pod wrażeniem tej ostatniej mapy, świetnie ci to poszło, przebiegłaś jako pierwsza.
Ja też.
Mam nadzieję, że tutaj powtórzysz ten sukces i no zakwali- tak, i zakwalifikujesz się do, do rundy finałowej.
Też mam taką nadzieję.
Bo brakuje nam zwycięstw ostatnio w tej grze. No, no. Pięknie, pięknie, pięknym ślizgiem nasz rekin to zrobił. No ale znowu świetnie ci idzie, no ja nie wiem, no widzisz?
Nie wiem, ja nie wiem, co się...
Zobacz, jesteś pierwsza i nic tu nie zapowiada, żeby ci coś tutaj przeszkodziło, więc śmiało biegnij. No wspaniale, no wskakuj na te... Aj!
Nie.
Wow! No dobra, troszkę nas cofnęło, ale to nic, nikogo nie mamy jeszcze przed sobą. O, Monika!
Ej, no...
Monika, bo po prostu już myślisz, że to przeszłaś, a jeszcze tego nie zrobiłaś.
Nie, bo ja po prostu w tym ślizgu, jak się tak wślizgam, to ten shark tak jakoś się strasznie daleko wyślizguje, nie wiem.
Hmm.
No ale dobra, ale i tak jesteśmy jako druga osoba, także no to
Dobra, dobra, nie jest źle, nie jest źle. Tak, nie jest źle. Czekamy tutaj na, na to skrzydełko, które do nas przyjdzie.
uda mi się jeszcze... Ej, bo ty... A bo to to jeszcze wywala.
No jeszcze wywala, to nie wiedziałaś o tym. Wiedziałaś o tym, że wywala.
Nie no, wiedziałam o tym, ale tak jakoś...
No, trzeba uważać. Właśnie to są różne takie niebezpieczeństwa.
A i tu to szybciej tak jakby, dobra.
Prze... No dobra, przeczekaj.
Poczekam.
Aha, albo poczekaj po prostu i, i zeskoczymy tutaj. Szybciutko wchodzimy. Tutaj też trzeba troszeczkę popatrzeć, o co tu będzie chodziło.
Cyk, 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 dobra.
I tutaj na lewy, i tutaj na ten. Tak jest, bardzo dobrze, jako drudzy.
I jako druga osoba. Wow, wow.
No więc nie jest tak źle, nie jest tak źle. Bardzo dobrze jest nawet.
Jest. Runda finałowa.
Runda finałowa. Monika, życzę ci zwycięstwa, bo dawno nie było.
O.
No to jest dobra mapa, ale ostatnim razem też mówiłem, że ty tą mapę lubisz i też była finałowa i niestety się nie udało. Ale nic, może tym...
Ej, wszyscy tam stanęli.
No właśnie, dobra, jest jakaś szansa. Biegniemy po tym błotku i na kamyczki, na pojawiające się.
To już nie czekolada, tata.
Nie, to już nie czekolada, nie, nie mówię już w ten sposób. Poprawiliście mnie, wiem, że to błoto.
Już ja ci powiedziałam, widzowie ci powiedzieli.
Tak jest, tak jest, więc ja już tego tak nie nazywam.
To nie jest czekolada.
Monika, dobra, tutaj trzeba być pierwszym, tutaj nikt nie może cię wyprzedzić, więc koncentracja, uwaga i bardzo to właśnie uważne takie przechodzenie tych przeszkód. Jesteś pierwsza, masz największe szanse teraz na zwycięstwo. Proszę cię, proszę cię, nie spadnij teraz y, nigdzie, bądź uważna, y, biegnij po prostu szybko.
Uff. Dobra, dobra.
No nie wiem, co ci, jak ci tutaj doradzić, ale ja już czuję smak zwycięstwa. Naprawdę jest, jest, jest blisko, jest blisko.
Nie, nie, idź ty, idź ty, idź ty.
<laughs> O, dobra, biegnij, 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 jest, jest!
Ja, ja, biegniemy. Tak!
Wygraliśmy w końcu grę, no naprawdę wspaniale, dziękujemy ci, rekinku, rekinek się cieszy, tak samo jak i my, żebyście nas tutaj zobaczyli, tak, jakbyście nas tu zobaczyli, to my tu po prostu ręce do góry w geście zwycięstwa i glorii.
Nie mogę, po prostu nie mogę. Aż się wzruszyłam. <laughs> No.
Podnosimy świetnie, Monika, brawo.
Jej!
No a więc z tego szczęścia pomyśleliśmy sobie, że zagramy jeszcze raz, prawda, Monika?
Tak.
Musimy przypieczętować to nasze zwycięstwo i wygrać po raz drugi dziś, dzisiaj.
No.
Dobra, dobra, mapka jest trudna, ale wszystko jest do e, pokonania. E, znowu są wszyscy gracze, trzydziestu dwóch, trzydziestu dwóch graczy i biegniemy do metki. Musimy być pierwsi. Tu nas troszeczkę uderzyło.
Ale jak na razie jesteśmy ostatni. Ale dobra, to jeszcze nic nie świadczy.
To jeszcze nic nie świadczy, bo jest bardzo dużo osób, to jest bardzo trudna ta gra.
No i właśnie, to jest najgorsze, to jest tyle ludzi i te takie wahadełka. I tu najgorszy jest właśnie ten początek, gdzie się tak dużo dzieje.
Dużo się dzieje, bo jest dużo ludzi, każdy się przepycha, każdy chce być pierwszy.
Dużo jest ludzi i te takie wahadełka tak szybko.
Tak, i są przeszkody. Ta... Wow, ale tutaj kogoś tak zmiotło. Widzieliśmy to na naszej kamerce.
Serio?
Dobra, spoko, świetnie to mm, robisz. Chyba się uda, tak mi się wydaje. Nieźle nawet ci to idzie. No nie, wytrąciło nas tutaj całkowicie, ale jeszcze nie, jeszcze mamy szansę.
O nie.
Dobra, skaczemy szybciutko, szybciutko i jesteśmy, je, jesteśmy, jesteśmy nawet na niezłej pozycji.
Dobra, dobra, jeszcze myślę... O, myślałam, że będziemy jakoś dziesięć... Uwaga, uwaga.
Losowanko, losowanko drugiej rundy, Monika.
A ja myślałam, że to już ostatnia jest.
Nie, to jest druga, jeszcze nie jest tak dobrze, ale może być, jeżeli przejdziemy drugą rundę, będziemy w trzeciej. Jakaś fajna mapka niech nam się trafi, taka, taka superancka.
Tak, prosimy, prosimy.
No i po prostu do dzieła.
Go.
O, to jest trudna mapa, to jest bardzo trudna mapa, ale próbujemy.
Oj, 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 dobra.
Tutaj czasami też może...
Idziemy do
Idziemy do...
tego, dobra, dobra.
No i uważnie, uważnie, Monika. Czasami trzeba po prostu poczekać, przeczekać i popatrzeć tylko jak to, jak to, o, tędy nie idź środkiem.
Co? Nie, nie.
Właśnie, dobrze. Dobra, wstań i...
Dobra, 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 jesteśmy, jesteśmy.
A, troszkę cię zmiażdżyło, ale dobra, idziemy dalej. Tutaj też to wszystko się rusza.
Co to takie jest ruszające się?
No, tu się wszystko rusza, ale tu są dziury też pomiędzy nimi, więc musimy uważać. Dobra, uważaj, uważaj, tu nie wiadomo jak skakać.
One się tak na maksa ruszają.
O, tu jest też bardzo trudno, bo tutaj...
Dobra, ja po prostu idę i już nie patrzę, bo to...
No po prostu idź, ale no to też trzeba uważać, bo widzisz, może nas to wytrącić całkowicie.
O, dobra. Tak, ale nie wiadomo, gdzie to jest w ogóle.
Nie, to stań i popatrz, stań i popatrz, stań, przejdź jedno i popatrz. Przejdź jedno i popatrz, widzisz?
Dobra.
Dobra, i no i tu, dobra, jesteśmy, jesteśmy dalej.
I dlatego gościa tak...
No, tutaj też ciężko jest wejść, boczkiem można wejść, tak, i nie tracić sobie tutaj szans.
Prze przejdę o tędy.
A my tutaj trzeba...
Co to się...
Odpadasz, niestety, nie, niestety, niestety.
O, to dlatego mnie tak zatrzymało. Dobra, gramy jeszcze raz.
Gramy jeszcze raz, zdecydowaliśmy, że zagramy jeszcze raz, bo fajnie jest dzisiaj, no ale niestety tym razem się nie udało wygrać. Rekinek, nasz rekinek kochany, nie wygrał. Dobra, mamy szansę całkowicie nowe i zaczynamy i skaczemy. Co to jest za mapka? A, ta z tymi właśnie, z tymi kręglami takimi.
Ta z tymi kręglami takimi. To są kule takie do kręgli. Widzicie, tu mają takie dziurki.
To są bardziej takie kule, wiesz, armatnie, bo tu są armatki i te armatki przecież wystrzeliwują.
A może i tak.
Tak, tak, tak. I on...
Dobra, ale to też są takie do kręgli. Takie, co nie takie mają dziurki.
No też, do, no z dziurkami do kręgli, tak, tak.
Ej, no.
No ale słuchaj, no teraz nawet nieźle ci to idzie, bo jesteś chyba pierwsza.
Ej, a no?
I przejdziesz do rundy drugiej jako pierwsza, brawo!
Co tak szybko jakoś? Ja będę pierwsza, ja będę pierwsza. Jest!
Losujemy jakąś ciekawą mapę, słuchajcie.
Mm, ciekawe, co tu nam się trafi, ale na razie nam się jeszcze nic nie trafia. Tak, mecz!
Dobra, l- tak, ale ta właśnie mapa nie zależy od nas, tylko po prostu od wszystkich graczy, także...
Monika, ja to uwielbiam. Tak, tak, ale ja myślę, że jak będziesz dobrze bronić, to wtedy nikt nam nie strzeli.
Dobra.
Więc właśnie, widzisz, to już jest źle, bo już mamy...
O, nie, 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 nie.
Ale ktoś wybronił.
Dobra, dobra.
Wybi-, wy-, wybraniajcie, tak, tak, tak.
Hu, dobra, jest.
Wybraniajcie, wybraniajcie.
Jest, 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 jest. O tak.
Spadłaś, spadłaś, no dobra.
Ale oni, oni już jednego gola strzelili.
Stań na obronie. No dobra, więc, więc my też próbujemy.
Dobra, uciekaj.
Dobra, idźcie wy wszyscy ludzie tam, strzelać gola, bo my tutaj stoimy na obronie, nam się na pewno tutaj uda u-, obronić.
O tak.
Chociaż tutaj jeden, drugi, y, drugi, drugi zawodnik też tak, no też tak właśnie pomyślał.
Okej, dobra. Dobra, ja to jestem królem.
Dobra, we dwóch na pewno nie dacie sobie strzelić, ale próbuj, Monika, teraz już.
Ej, co to?
Co się stało?
Cięcie!
Co się stało?
Cięcie!
Hej! Ej, o co tu chodzi?
Halo? Pomocy?
Ścieliśmy się tu.
Hello?
No nie. Wiecie co, jakieś problemy techniczne, słuchajcie, no zobaczcie, wszystko stanęło.
O nie. <laughs> Nic nie można.
I, i niestety nie udało nam się tutaj nic zrobić, pewnie się już nie uda, bo to wszystko nam zastygło, a mecz był taki emocjonujący, już się zaczynało.
O nie.
No trudno, słuchajcie, e, dawajcie nam...
<laughs> Takie emocje, że aż wywaliło internet.
No właśnie, dawajcie nam dużo łapeczek w górę pod tym filmem, yy, klikajcie w subskrypcję, yy, oglądajcie inne filmiki na kanale, no to gramy. No i oczywiście zapraszamy Was, yy, następnym razem na następny filmik. Do zobaczenia, pa pa!
Pa, pa!